Co się dzieje? Chłopaki, wstawajcie. Co jest? To one?
I co oczywiście witam, witam serdecznie. Teraz dochodzimy właśnie na,
Ślady
na e, live'a na YouTube. I oczywiście wygrał Krystian osiemdziesiąt dwa, drugie miejsce Młoda Karpiarka i oczywiście trzecie miejsce Wędkarz w podróży. I oczywiście czekam yy, na
Teraz wiary.
yy, od Was właśnie na, yy, na priwa yy, ten i oczywiście będą paczki wysyłane dopiero po świętach. Wtedy.
Widzicie jakoś znaki? No. Właśnie tam jest widzieli. Diabeł jest prosty. Trzeba skoczyć z
I, i oczywiście osoby, co wygrali.
Ale trzeba skoczyć.
O.
Bardziej miał kiedyś opowiadać dziewczynom nie powiedział. Jesteś gotowy? Jasne. Masz porządny rozmiar. Jak będziesz spadał z dziesięciu metrów, to myślę, że to dziesięć kilometrów. Tylko podnieś na górę. Położymy żel na sielanka dwa. Pociągniemy ją, bądź się za mocno uwagę. Będziesz leżeć. Poradzę sobie. Ale umierać to sposób. Zamiast skoczyć, dać się porządnie. Dawaj, dawaj. Który z was?